Witam was wszystkich w kanale Game Troll T V i zapraszam do recenzji gry pod tytułem Adrenalina.
You have lost the match.
Cholera. Adrenalina to gra, którą przywieźliśmy prosto z Essen dwa tysiące szesnaście, najświeższa gra ze stajni C G E, czyli Czech Games Edition, jednego z ulubionych wydawnictw nas tutaj wszystkich Game Troll T V, a w Polsce już szykuje się do wydania jej po polsku Rebel. Słuchajcie, tym razem C G E zaserwowało nam przeniesieniem żywcem na planszę gier komputerowych typu F P S, czyli First Person Shooter, albo po prostu, jak po polsku mówimy, strzelanek typu klasycznego Unreal Tournament, czy tego świeższego Overwatcha. Czy im się to udało? Zobaczcie sami, zapraszam do oglądania materiału.
Adrenalina to gra dla trzech do pięciu osób, ale im nas więcej, tym lepiej.
Mamy co prawda możliwość wprowadzenia do gry bota, który będzie się poruszał w sposób automatyczny, ale co to za frajda strzelać do bota, kiedy możemy postrzelać do naszych przyjaciół?
Każdy z graczy wybiera jedną z postaci. Niczym się one nie różnią, oprócz wyglądu, ale za to dobrze wyglądają na planszy. Szczególnie bojowy Pac-Man. Gracze walczyć będą ze sobą na planszy przedstawiającą typową dla strzelanek bliżej nieokreśloną bazę. Plansza jest składana z dwóch dwustronnych części, więc mamy dostęp do paru różnych układów pomieszczeń. Każdy z graczy na początku gry pojawiać się będzie w tak zwanych strzelankach spawning pointach. Będziemy się tam również pojawiać po tym, kiedy ktoś nas zabije. W swojej turze gracz może wykonać dwie z trzech dostępnych akcji. Przesunięcie się do trzech pól, przesunięcie się do jednego pola z podniesieniem, atak, a na koniec swojej tury możemy bez akcji przeładować zużytą broń.
A teraz trochę dokładniej.
Żeby atakować, musimy mieć naturalnie broń. Te leżą dostępne w spawning pointach i pojawiają się tam losowo stali. Żeby podnieść broń, musimy zapłacić część jej kosztów w surowcach. Broń leżąca na planszy jest już częściowo naładowana. Dlatego potrzebna nam będzie akcja chodzenia z podnoszeniem, zarówno do podnoszenia surowców, jak i broni. Atak to już kwintesencja tej gry. Zasięg broni, obrażenia, jakie zadamy oraz specjalne efekty zależne są od broni. Mamy broń do bliskiego zwarcia, jak i cały wybór broni dalekiego zasięgu znanych z komputerowych strzelanek.
Double kill. Headshot. Killing spree.
Na karcie broni pokazany jest zawsze jej zasięg, obrażenia, jakie zadaje i ilu przeciwnikom, efekty dodatkowe, które możemy aktywować płacąc dodatkowe surowce oraz koszt, który musimy zapłacić, żeby broń przeładować po jej użyciu. Kiedy zadajemy obrażenia przeciwnikowi, kładziemy na nim nasze znaczniki obrażeń. W momencie, kiedy dany gracz zostanie sfragowany, każdy inny gracz, który ma na nim swoje znaczniki, punktuje.
Jeżeli nie wiesz, fragowanie to w slangu graczy, którzy grają w strzelanki, po prostu zabicie przeciwnika.
Headshot. Double kill. Multi-kill. Ultra kill. Monster kill.
Najwięcej punktów otrzyma oczywiście ten, który zaliczył najwięcej trafień, a dodatkowy punkt jest przyznawany również za pierwszą krew.
First blood.
Nie martwcie się, rozstrzelany gracz wraca do gry zwarty i gotowy, jednak teraz jest wart już mniej punktów.
Więc nie wyżywajcie się na jednym graczu, strzelajcie do wszystkich swoich przyjaciół.
Gramy do momentu, kiedy nastąpi określona na początku ilość fragów. Na końcu gry dostajemy również punkty za zdobyte fragi. Grę wygra gracz, który zebrał najwięcej punktów.
I to pokrótce wszystkie zasady, ale to nie wszystko, bo mamy parę fajnych mechanizmów, które powodują, że gra jest jeszcze bardziej atrakcyjna.
Kiedy otrzymujemy obrażenia, skacze nam tytułowa adrenalina, a nasze akcje robią się coraz mocniejsze, więc nie bójcie się być trafionym, to może się nawet opłacić. Czasem zamiast surowców będziemy podnosić specjalne karty, które pozwolą nam się na przykład teleportować, przesunąć innego gracza, czy zadać dodatkowe obrażenia. Niektóre efekty pozwalają namierzyć przeciwników. Nie zadaje to obrażeń, ale przy następnym trafieniu namierzony gracz otrzyma dodatkowe obrażenia. Na przykład, jeżeli zadamy przeciwnikowi więcej obrażeń niż potrzeba, by go zabić, jest on tak wściekły za tą zniewagę, że wraca do gry od razu z namierzeniem na przeciwniku, który go fragował.
Dodatkowo w grze mamy jeszcze dwa tryby, czyli taki klasyczny Domination, w którym będziemy zyskiwać punkty również za kontrolę nad spawning pointami, oraz tryb wieżyczkowy, w którym będzie do nas strzelała również plansza. Czas na parę słów podsumowania. Czech Games Edition serwuje nam raz za raz po prostu perełki za perełkami. Każda ich gra jest po prostu przepełniona klimatem, ma innowacyjne mechaniki, piękne wydanie, bardzo fajnie, zabawnie napisane instrukcje i tym razem C G E również nie zawiodło, adrenalina podbiła nasze serce już od pierwszej partii. Mamy więc proste zasady przedstawione w krótkiej i zabawnej instrukcji, mamy bardzo fajne figureczki, które będą dobrze prezentowały się na planszy, mamy krótki downtime, dzięki któremu nie będziemy czekali długo na swoją turę, więc nie będziemy się nudzić, ale mamy przede wszystkim bardzo fajną, prostą i zgrabną mechanikę, która w bardzo dobry sposób oddaje te wrażenia, które przeżywamy grając w takie gry komputerowe jak Unreal Tournament, tylko tym razem na planszy. Co warto podkreślić, pomimo tego, że w grze mamy taki radosny klimat wyrzynania się nawzajem, w grze nie ma tak naprawdę za wiele losowości, której moglibyśmy się spodziewać po tego rodzaju grze na pierwszy rzut oka. Bo oczywiście jest jakaś mała losowość w tym, gdzie pojawią się surowce, jaka broń pojawi się w którym miejscu, czy jaka karta nam podejdzie z tych kart specjalnych, ale to jest wszystko w ramach takiej kontrolowanej losowości, ale w tym, co my już zrobimy, czyli jak zagramy nasz ruch, gdzie się przesuniemy, co podniesiemy, jaką broń wybierzemy i do kogo strzelimy, to już jest totalna, czysta taktyka, to jest zero losowości, nie ma czegoś takiego jak pudło. Jeżeli chcemy komuś zadać obrażenia, to te obrażenia zadamy. Dlatego jest też w tej grze pewne małe ryzyko. Moim zdaniem trzeba podejść do niej z pewną nutą swawoli, rzucić się w wir boju i wystrzeliwywania swoich towarzyszy. Natomiast jeżeli trafi Wam się pewien gracz, który może za bardzo podejść do tego taktycznie, zacząć przekombinowywać swoje ruchy jak w najlepszym eurosucharze, bo można tak do tej gry podejść i po prostu kombinować i dokładnie wyliczać każdy swój ruch i optymalne kombinacje, no to może w pewien sposób on zabić tę, ten intensywny rytm tej gry, to tempo, które jest narzucone i które dobrze oddaje klimat strzelanki. Jeżeli natomiast puścicie w wodze fantazji, poczujecie się niczym komiksowy Lobo, facet z wielką giwerą fragujący na lewo i na prawo, naprawdę wyciągniecie z tej gry bardzo, bardzo wiele radości. Wszak niewiele jest gier planszowych, które pozwalają wysadzić swojego kolegę wyrzutnią rakietową, Wbiec w niego piłą łańcuchową, czy poczekać, aż wszyscy ustawią się w linii i strzelić do nich laserem. Używając takiej klasycznej, e, komputerowej nomenklatury, ta gra to jest po prostu czysta miodność. I na koniec ciekawostka. E, wspomniałem przed chwilą o pile łańcuchowej. Piła łańcuchowa nie dostała się do standardowego pudełka, jest kartą promo. Dlaczego? Ponieważ na pile łańcuchowej jest plama krwi i gra musiałaby mieć wtedy ograniczenie wiekowe. Wszystko poza tym jest fajne, możemy do siebie strzelać, możemy do siebie strzelać, możemy się wyrzynać, ale nie może być plamy krwi na karcie. To tyle na dzisiaj, słuchajcie, polecam Wam serdecznie z całego serca Adrenalinę, kolejną fenomenalną grę od wydawnictwa Czech Games Edition, naszych fenomenalnych sąsiadów z południa. To tyle na dzisiaj, do zobaczenia w następnym odcinku Game Troll T V. Hej!
Jeśli gra Ci się spodobała, najszybciej wyślę Ci ją rebel kropka p l. Godny zaufania, największy sklep z grami w Polsce.